Witam Was bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpocznijmy wspólną modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Cię, Panie, poślij swego Ducha, aby pomógł nam zrozumieć słowa, które dzisiaj pragniesz do nas skierować, aby pomógł nam je zachować i wypełniać w naszym życiu. Abyś Ty był uwielbiony, bo Ty żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego. Amen. Ewangelia według świętego Mateusza składa się z pięciu wielkich mów Jezusa. Fragment dzisiejszej perykopy zalicza się do tak zwanej mowy eklezjologicznej, mowy dotyczącej Kościoła, dotyczącej pierwszej wspólnoty chrześcijan. Jej celem jest ukształtowanie pierwszej wspólnoty tak, aby była dla otaczającego ją świata rzeczywistym znakiem obecności Boga i Jego Królestwa. W mowie eklezjologicznej znajdziemy pouczenie odnośnie władzy, odpowiedź na pytanie, kto jest największy w Królestwie Bożym. Ten, kto służy, brzmi odpowiedź. A także znajdziemy fragment dotyczący przebaczenia i miłosierdzia. Fragment, nad którym dzisiaj pragniemy się zatrzymać, dotyczy upomnienia braterskiego, które ma niejako trzy stopnie, ale dotyczy także troski o zachowanie jedności z Jezusem i między sobą, między uczniami. Zatem posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków op- oparła się cała sprawa. Jeśli tych nie usłucha, donieś Kościołowi, a jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Znów mówię wam, jeśli dwaj z was będą zgodni na ziemi co do jakiejkolwiek kwestii, urzeczywistni się dla nich to, o co proszą za sprawą Ojca mojego, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Możemy powiedzieć, że słowa z dzisiejszej Ewangelii są bardzo proste w swoim przekazie. Sytuacja jest bardzo klarowna. Gdy brat twój zgrzeszy, idź i upomnij go. W wielu komentarzach możemy znaleźć informację, że zwrot przeciw tobie został dodany, niejako wtrącony. Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go.
Mamy tutaj przede wszystkim mowę o sytuacji, kiedy ktoś grzeszy, a nie kiedy wyrządza nam krzywdę w sposób bez-, bezpośredni. Rolą chrześcijanina we wspólnocie jest troska o duchowe i moralne dobro drugiego, nawet jeśli jego grzech nas nie dotyka. To troska o tego, który jest z dala od Boga i od wspólnoty. To troska o tego, jak powie papież Franciszek, który jest na peryferiach Kościoła. To troska i trud, który trzeba podjąć, aby pozyskać brata. Pozyskać to nie znaczy pokazać temu, który zgrzeszył: zobacz, jaki ty jesteś mierny, a ja jaki wspaniały. Nie. Pozyskać to znaczy zapełnić stratę, która powstała z powodu jego odejścia. To tak jak dobry pasterz, iść za zagubioną owcą, aż się ją znajdzie i wziąć na ramiona i przynieść do owczarni. Ale to także pozostawić wolność tej osobie. Jezus mówi wyraźnie, jeśli usłucha, pozyskasz brata. Czyli może też tego nie zrobić. Może się odwrócić i wybrać zło. Może powiedzieć, że nie, nie chcę. I co wtedy? Jezus mówi, weź ze sobą kogoś. Może z powodu mojej własnej słabości, moich grzechów jestem niewystarczającym świadkiem miłości i przebaczenia. A może ten, który zgrzeszył, potrzebuje zobaczyć, że upomnienie wynika nie z chęci krytykanctwa, ale z prawdziwej miłości. Że nie tylko ja jestem tym, któremu zależy na jego powrocie, ale że jest wielu innych, którym również zależy, aby on powrócił do wspólnoty. Bo nikt go nie może zastąpić we wspólnocie. Należy też zawsze mieć na uwadze, że upomnienie powinno wynikać z miłości. Jeśli nie masz w sobie miłości, to nie masz też prawa upominać bliźniego, bo inaczej będzie jak w innym fragmencie Ewangelii, że będziesz tym, który widzi drzazgę wokół brata, a belki we własnym nie jesteś w stanie dojrzeć. Upomnienie powinno wynikać z miłości i odbywać się w klimacie szacunku i dyskrecji. Widzimy, że upomnienie, jak już zostało zaznaczone, ma niejako trzy stopnie. Pierwszy, idź i upomnij, idź sam. Drugi, weź ze sobą kogoś. A jeśli i to nie pomoże, to donieś Kościołowi. Jest to trzeci stopień upomnienia. Jednak one nie mogą następować po sobie z automatu od razu. Musimy dać czas, czas na przemyślenie, czas na nawrócenie, czas na naprawę zła.
I może się okazać, że i to nie przynosi rezultatu. I to, że dajemy komuś czas na przemyślenie, na nawrócenie, na naprawienie zła. Wydaje się, że jest to czas stracony. Zatem, gdy i to nie pomoże, ani upomnienie w cztery oczy, ani upomnienie wobec świadków, ani upublicznienie sprawy, to możemy pytać, co wtedy? Jezus mówi, niech ci będzie jak poganin i celnik. I wydaje się, że już jest pozamiatane, że na tym koniec. Bo przecież dla współczesnego Izraelity poganin i celnik to ktoś, z kim się nie utrzymuje żadnych kontaktów. To ktoś, kim się pogardza. To zdrajca narodu, który jest na usługach okupanta. I można powiedzieć w tym momencie koniec. Już nic więcej nie jestem w stanie zrobić. Ale czy aby na pewno? Czy przypadkiem nie jest to tylko iluzja, że to już koniec? Doskonale wiemy, że to jeszcze większe i bardziej odpowiedzialne zadanie dla członków wspólnoty chrześcijan. To jeszcze większa troska o tego, który zgrzeszył. To usilna modlitwa za niego. Przecież Jezus jest tym, który idzie do celników i grzeszników. Jada z nimi, rozmawia. Sam mówił o sobie, że przyszedł powołać grzeszników, a nie sprawiedliwych. Bo to chory potrzebuje lekarza, a nie zdrowy. I wielu o nim mówiło, że jest przyjacielem grzeszników i celników. Modlitwa za tego, który jest daleko, ma ogromną moc. Spójrzmy w historię Kościoła, jak wiele nawróceń dokonało się dzięki modlitwie innych. Najbardziej znany nam przykład. Święta Monika. To ona modli się za swojego syna wiele lat. I jaki efekt? Dziś mamy wielkiego świętego, doktora Kościoła. A wówczas nikt by nie przypuszczał, że dziś będziemy o nim mówić święty Augustyn. I tak jak sam powiedział, a później do tego samego odwoływali się wielcy tego świata. Każdy święty ma przeszłość, a każdy grzesznik ma przyszłość. I jeszcze na koniec spójrzmy na życie świętej Faustyny. To ona była tą, która miała przypomnieć o wielkiej miłości miłosiernej. To ona była tą, która miała głosić, że każdy bez względu na to, jak wielkim jest grzesznikiem, ma możliwość zbliżyć się do Boga bogatego w miłosierdzie, że On jest tym, który na nas czeka. A nasze nawrócenie i nawrócenie innych ma źródło nie tyle w słowach, ale w miłości. Słowa są tylko jej przekazicielem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święci nasi patronowie, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.